W tym filmie rozwiążemy przykładowe zadania tekstowe z wykorzystaniem trygonometrii. Czyli tutaj warto będzie powtórzyć funkcje trygonometryczne, czyli co to jest sinus kąta ostrego alfa, co to jest cosinus i co to jest tangens. Więc jeżeli nie czujesz się jeszcze biegle w tym temacie, to zachęcam do otworzenia sobie tego filmiku, gdzie dokładnie tłumaczymy definicję każdej funkcji trygonometrycznej. A teraz przejdźmy do konkretnego zadania, w którym będziemy wykorzystywać te funkcje. Pierwsze zadanie brzmi tak. Oblicz pole i wysokość rombu o boku sześć centymetrów i kącie ostrym alfa, takim, że cosinus alfa równa się jedna trzecia. Ok, czyli mamy romb. Zróbmy w takim razie rysunek pomocniczy. Mamy romb o boku sześć centymetrów, czyli od razu zapisuję sobie, że a równa się sześć centymetrów, tak? Czyli że tutaj mamy sześć. Na rysunku nie, nie, nie nanoszę jednostek, żeby nie zamazywać za bardzo jednost-, e, rysunku. Czyli tu mamy sześć i romb ma taką cechę, że wszystkie boki ma tej samej długości. Czyli tutaj również jest sześć, i tu jest sześć, i tu jest sześć. Wszędzie mamy sześć, ponieważ jest to romb. Dodatkowo jeszcze wiemy, że kąt ostry jest taki, że kosinus tego kąta ostrego, czyli tutaj, załóżmy, że tu mamy a właśnie alfę, i kosinus alfy jest równa jedna trzecia. A kosinus, no właśnie, i dlatego ważne jest, żeby przypomnieć sobie, co to jest właśnie kosinus. Kosinus to jest stosunek przyprostokątnej leżącej przy kącie, czyli w naszym przypadku przyprostokątna przy kącie to jest oto, do przeciwprostokątnej, czyli do tego tu. No to nazwijmy sobie, że to na dole, niech to będzie x. Czyli możemy zapisać, że kosinus alfa równa się x do sześciu, bo tak jest zdefiniowany kosinus. Także kosinus to jest, przy, jeszcze raz powiem, kosinus to jest stosunek przyprostokątnej leżącej przy kącie, tak, czyli ten zaznaczony fragment, do przeciwprostokątnej, czyli do sześciu. A my z treści zadania wiemy, że kosinus alfa jest równy jedna trzecia, więc ja sobie tutaj podstawiam w miejsce kosinusa alfa jedną trzecią i zapisuję, że jedna trzecia to jest x przez sześć. No i teraz obie strony, bo chcę obliczyć x, czyli obie strony pomnożymy przez sześć, żeby pozbyć się tutaj mianownika. jedna trzecia razy sześć to będzie dwa. I wychodzi nam, że x to się równa dwa. No dobra, czyli naniesiemy tą informację na rysunku, czyli x to jest dwa, czyli tutaj mamy w tym miejscu ten fragmencik jest równy dwa. I zobacz, że teraz z twierdzenia Pitagorasa, bo tutaj powstał nam taki mały trójkącik, prawda? dwa, h i sześć. To jest trójkąt prostokątny, ponieważ wysokość zawsze pada pod kątem prostym. I skoro jest to trójkąt prostokątny, to z twierdzenia Pitagorasa możemy policzyć długość wysokości, czyli h. No to liczymy i będzie tak, że h kwadrat plus druga przyprostokątna do kwadratu, czyli dwa kwadrat, równa się przeciwprostokątna do kwadratu, czyli sześć kwadrat. No i obliczamy h kwadrat plus cztery to się równa trzydzieści sześć, czyli przerzucam czwórkę na drugą stronę i wychodzi nam, że h kwadrat to jest trzydzieści sześć odjąć cztery, czyli trzydzieści dwa. W związku z tym h to się równa pierwiastek z trzydziestu dwóch, a pierwiastek z trzydziestu dwóch mogę rozpisać sobie na coś razy coś, tak żeby z jednego cosia dało mi się ładnie wyciągnąć pierwiastek. Czyli mogę trzydzieści dwa zapisać jako pierwiastek z szesnastu razy pierwiastek z dwóch. Dlaczego tak? No bo zobacz, pierwiastek z szesnastu mi się ładnie pierwiastkuje, że to jest po prostu cztery razy pierwiastek z dwóch. No i to jest wysokość tego rombu, więc możemy teraz ze wzoru na pole policzyć już właśnie pole. I będzie tak, że pole tego rombu to się równa, zobacz, tutaj mamy wzór A razy H. U nas A to było sześć, H obliczyliśmy, że to jest cztery pierwiastki z dwunastu, no i, yy, sorry, cztery pierwiastki z dwóch, no i yy, mnożę. sześć razy cztery, czyli dwadzieścia cztery pierwiastki z dwóch. No i to jest pole, a jeszcze jednostka, były centymetry, więc dwadzieścia cztery pierwiastki z dwóch centymetrów kwadratowych. To jest mm, wartość pola tego rombu. Zróbmy jeszcze jedno zadanie. Mamy tak, w trapezie prostokątnym, rysunek obok, widzimy go, sinus kąta D A B, D A B, czyli sinus tego kąta, nazwijmy go alfa, jest równy pierwiastek z pięć przez trzy, czyli możemy sobie od razu zapisać, że sinus alfa, sinus alfa to się równa pierwiastek z pięciu przez trzy. No dobrze, a boki A D i A B mają odpowiednio długości dziesięć centymetrów i czternaście centymetrów, czyli A D, podpiszę sobie od razu, że tu mam dziesięć i znowu jednostek na razie nie zapisuję, i A B mm, to jest czternaście tutaj na dole. No dobrze, i polecenie oblicz pole tego trapezu. Żeby obliczyć pole, potrzebujemy mieć na pewno wysokość. No to narysujemy sobie tą wysokość. To będzie o tutaj, tu mamy wysokość. Wysokość pada zawsze pod kątem prostym, prawda? I mamy tutaj właśnie H. No i zobacz, znowu skorzystamy z definicji funkcji trygonometrycznej sinus, bo sinus kąta alfa to jest stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta alfa do przeciwprostokątnej, czyli do dziesięciu. Czyli możemy zapisać, że sinus alfa, sinus alfa, to patrząc na ten trójkąt, to jest h przez dziesięć. H przez dziesięć. Ok, no a w miejsce sinusa podstawiam, że to jest pierwiastek z pięciu przez trzy, to się równa h przez dziesięć. I teraz obie strony mnożymy przez dziesięć, żeby obliczyć długość wysokości. No i jak lewą stronę pomnożę przez dziesięć, to mam po prostu dziesięć pierwiastków z pięciu przez trzy.
I to jest nasze h. Tak, i zobacz, mamy już wysokość trapezu. Co nam jeszcze potrzebne do obliczenia jego pola? Żeby obliczyć pole trapezu, potrzebujemy mieć obie podstawy. Jedna podstawa ma czternaście, ale przydałoby nam się jeszcze wiedzieć, ile ma ta górna. Prawda? Nie wiem tego wciąż. No to zobacz, ta górna, jeżeli się dowiem, ile ma ten kawałek, no to tyle samo będzie miał ten górny kawałek. Więc no, ustalmy może najpierw, ile ma ten kawałek. A jesteśmy w stanie to zrobić właśnie z twierdzenia Pitagorasa znowu. Ponieważ mam już h, mam przeciwprostokątną, więc możemy policzyć właśnie ten fragment dolnej podstawy, używając właśnie twierdzenia Pitagorasa. No dobra, jakby to wyglądało? Zobacz, że mam taki trójkąt, mam taki trójkąt, o ten tutaj. Pyk, pyk i pyk. Nie? I zobacz, że mam przeciwprostokątną dziesięć, znam już wysokość, że to jest dziesięć pierwiastków z pięciu przez trzy i na tej podstawie możemy policzyć ten dolny fragment. No dobra, no to zapisujemy twierdzenie Pitagorasa dla tego trójkąta. Zróbmy sobie tak, na oddzielnej stronie będziemy mieli przeciwprostokątna, ustaliliśmy, ona ma dziesięć. Może tak, najpierw zróbmy tak, jak Pitagoras zwykle mówi, czyli że suma przyprostokątnych, czyli tutaj było h, możemy to zapisać tak jak wcześniej, czyli małe h. Tutaj dajmy x, a tutaj było dziesięć. No i twierdzenie Pitagorasa nam mówiło tak, że x do kwadratu, czyli ten fragment, którego potrzebujemy, plus h do kwadratu, a h wyszło nam dziesięć pierwiastków z pięciu przez trzy, więc taką wartość podstawiam. dziesięć pierwiastków z pięciu przez trzy i to do kwadratu, no i równa się dziesięć do kwadratu. Tak, czyli to wynika z twierdzenia Pitagorasa. No i obliczam x kwadrat plus, i tutaj podnoszę do kwadratu, dziesięć do kwadratu to jest um, sto i pięć do kwadratu to jest pięć, więc mam sto razy, znaczy pierwiastek z pięciu do kwadratu zostanie nam pięć i mam sto razy pięć, czyli pięćset i pięćset podzielić na trzy, na dziewięć, no bo tą trójkę też musimy podnieść do kwadratu. No i to się równa, po drugiej stronie mamy dziesięć do kwadratu, czyli sto. Przerzucam pięćset dziewiątych na drugą stronę, czyli wychodzi nam, że x kwadrat równa się i stówkę możemy zapisać jako dziewięćset dziewiątych. To jest moja stówka. Zapisałam w ten sposób, bo chcę mieć ten sam mianownik, czyli od dziewięćset dziewiątych odejmuję pięćset dziewiątych i wychodzi nam, że to jest czterysta dziewiątych. To jest x kwadrat, więc jeżeli chcemy obliczyć x, to musimy spierwiastkować górę i dół i wychodzi nam, że x to się równa dwadzieścia trzecich. Czyli to jest długość, możemy jeszcze wyciągnąć całość, bo to będzie sześć i dwie trzecie. Czyli to jest długość tego fragmentu dolnej podstawy. No dobra, no to jeżeli mamy x, No to możemy policzyć pozostałą część dolnej podstawy, więc zapiszmy sobie, nanieśmy na rysunek wszystko to, co mamy, już takie podsumowanie. Zobacz, że wiedzieliśmy no, od początku, że tutaj było dziesięć. Wysokość sobie policzyliśmy z odpowiedniej funkcji trygonometrycznej. Tutaj nam właśnie wyszło, że to jest sześć i dwie trzecie. Wiedzieliśmy, że cała podstawa dolna miała czternaście. Więc jeżeli sobie od czternastu odejmiemy sześć i dwie trzecie, to z tego wynika, że ten fragment tutaj ma długość siedem i jedna trzecia. Prawda? No bo sześć plus siedem to jest trzynaście, no i jak dodamy te ułamki, no to mamy czternaście. Czyli ta górna podstawa ma właśnie też siedem i jedna trzecia. No dobra, no to mamy już wszystko, co nam jest potrzebne, żeby obliczyć pole tego trapezu. No to obliczamy, podstawiając po prostu dane do wzoru na pole. Czyli pole to się równa a plus b podzielić na dwa i razy h. No to po kolei. Wiemy tak, że a plus b, a to jest jedna podstawa, czyli siedem i jedna trzecia. siedem i jedna trzecia to jest ta górna, którą właśnie sobie mm, policzyliśmy, plus dolna podstawa, którą znaliśmy od samego początku, że to jest czternaście, to dzielimy na dwa i mnożymy razy wysokość. A wcześniej policzyliśmy, że wysokość to jest dziesięć pierwiastków z pięciu przez trzy, czyli razy dziesięć pierwiastków z pięciu przez trzy. No i teraz możemy na pewno sobie tutaj skrócić tą dwójkę i tą dziesiątkę. Tutaj wtedy jest pięć. No i wykonujemy dodawanie. Pole to się równa siedem plus czternaście to jest dwadzieścia jeden i jedna trzecia. dwadzieścia jeden i jedna trzecia. No pierwszych, więc no dobra, niech będzie pierwszych. I razy pięć trzecich pierwiastka z pięciu. No dobra, i teraz, żeby żeby pomnożyć ułamki, to musimy zamienić liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. Czyli dwadzieścia jeden i jedna trzecia możemy zapisać jako tak. sześć razy dwadzieścia jeden to jest sześćdziesiąt trzy plus jeden, czyli sześćdziesiąt cztery trzecie. No i przez jeden to już tego nie zapisuję. Razy pięć trzecich pierwiastków z pięciu. No i wykonujemy mnożenie. Czyli mamy tak, sześćdziesiąt cztery razy pięć daje nam trzysta dwadzieścia. No i trzy razy trzy to jest dziewięć, czyli mamy trzysta dwadzieścia dziewiątych pierwiastka z pięciu. No i to jest pole tego naszego trapezu. Tutaj były podane jednostki, podstawy miały dziesięć centymetrów i czternaście centymetrów, dlatego pole podajemy w centymetrach kwadratowych.